Siemanko wspólnicy, ja jestem venqu, a dzisiaj zagramy sobie Grenadierem aż dwie giereczki i w pierwszej giereczce mamy jeszcze modifiera Double Shota, w którym możemy się raz pomylić, strzelając na spotkaniu. Także jeżeli chcecie więcej odcineczków z Among Us, zostawcie łapeczkę do góry i suba, a ja już życzę wam miłego oglądania. Asi ze mną, Gawik jest mi, Gołąbek, Gawik, Asira, dobra. Dzięki Kubuś za tarczę, dzięki za tarczę, jesteś szefem totalnym. Ikor Elikson.
Okay.
Ikor Elikson, Kuba. Także w pierwszej rundzie budowałem sobie właśnie alibi i zgasły światła, moi drodzy, a tutaj jest ciało, którego ja nie zadźgałem.
Sorry, że na światłach, ale był raport. Jest, jak się wchodzi do laba.
Gdzie jak się wchodzi do laba?
No tam...
Przy drzwiach?
Na prawo od dropshipa.
No w labie było dużo osób, teraz na przykład planety robił Elikson, Gawik, Kuba.
Asira poszła do specimena.
Czyli Asi jest też git.
Zgadza się.
Znaczy no poszła do specimena.
No to nie mogła, tak, nie mogła. Ja mówię osoby, które nie cofły na pewno, nie?
Ale właśnie Gawik, bo to tak wyglądało jakby, bo ty z tego, przed chwilą tam na tę planetkę poszedłeś, tak czy nie?
Ja jestem mini, więc tak i teraz odbiegałem razem z Wenkiem. Praktycznie można by powiedzieć, że ojciec prowadził syna.
Jakby Gawik był już chyba tam, zanim nawet ja podjąłem tego taska, więc Gawik raczej tego nie zrobił. No chyba, że to ciało leży już jakiś czas, to wątpię trochę.
Jeżeli ciało leży jakiś czas, to równie dobrze osoby z laba mogły to zrobić, a jeżeli jest świeże, to osoby z laba są czyste.
Jeżeli jest świeże, to zabił to Wojtek Army.
Ale ja nie mogłem, przecież ja wchodziłem dopiero do laba.
A ciebie, Wojtek, nie było chyba.
No, jest na wejściu.
Z dołu wchodziłeś, panie Wojtku. Z dołu
Nie było.
Ja byłem na wejściu.
Ale Lemonek i Wojtek wchodzili do laba, to są najświeższe osoby, które wchodziły.
No i tak, wchodziłem.
Okej.
Ale Lemonka już nie ma.
I Lemonka wywaliło.
Lemonka wywaliło.
Czyli potencjalnie jeden impo mógł zginąć.
Albo jest to Wojtek.
A skąd ty wiesz, to Candy na kamerach byłeś? Okej.
Wojtek się wywalił.
Nie.
Dzieje.
Czyli ma to sens, dobra. Dobra. Powiem tak, Kuba na pewno jest git. Póki mój medyk żyje, jestem spokojny o różnego rodzaju role neutralne, szeryfa czy weterana, którego chociażby chciałbym zadźgać, bo wtedy też mógłbym zginąć, a tarcza mnie przed tym chroni. Oj, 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 oj. Okej, no dużo się podziało. Loversi padli, a oni razem zginęli? Chyba nie. Chyba pojedynczo tam były odstrzały. Loversi by razem padli, widzowie. Będę musiał poczekać na światła. Okej, jestem na admin panelu. Nie, Gawik nie żyje.
Ups.
Gdzie Hornecik? Bo ciało jest świeżutkie.
Powiem tak, niezamierzenie mój Stefan zabił Gawika.
Jak twój Stefan?
Twój lover Stefan?
No ten mały pecik zabił Gawika, no, przypadkowo.
A, tak, przypadkowo skoczył mu na głowę i odgryzł, tak?
A gdzie jest ciało? Niech zgadnę.
Misklik, misklik, misklik.
Koło Office'a.
Niech zgadnę.
Może być tak, widzowie.
Zabił to Wilk Mojlo.
Gdzie koło Office'a?
Nie, Mojlo.
Ej, no ale bez przesady, ja dosłownie nic nie robię w tej rundzie, siedzę sobie na admin panelu.
A co zrobiłeś w tej rundzie, panie Wilk Mojlo? Tłumacz.
No właśnie, to jest najśmieszniejsze, że nic nie zrobiłem w tej rundzie.
Dobra, ale to movement, no.
No, co siedziałem w ofisie, kręciłem się w ofisie, poszedłem do admina i teraz jestem w adminie.
No. A
Nie no, Candy,
Nie ma go w adminie.
gdzie jesteś? Gdzie jesteś dokładnie w adminie? Gdzie niby jesteś?
Mojlo, no to...
No bo ja jestem schowany tam za książkami, ja wiem, że ty wychodzisz z deko, Wenku, wiem.
Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Mojlo, ale byłeś na admin panelu, czy nie?
Wcześniej, a teraz jestem schowany za książkami, tam wiem dlaczego
Nie ma szans.
Wilk Mojlo, ale nie ma szans, że ty byłeś na admin panelu.
Mojlo, to ile osób... Czekajcie, ile osób było w komunikacji, Mojlo?
ale wy słyszycie, co ja powiedziałem?
Tak, zabił... Kto tam zabił?
No twój lover, są słyszeliśmy.
Tak, ty z Hornet zabiłeś.
No tak. To dlaczego osądzacie Mojlo, jak on jest niewinny?
No chciałbym przepytać Mojlo, ale mi nie odpowiada.
Dobra, no ale ja ci mówię, proszę pana, że ja wiem dlaczego, Venqu, ty mówisz, że mnie tam nie było. Bo ty teraz wyszedłeś z dekontaminacji, jakieś 2 sekundy temu się drzwi otworzyły, może mniej.
No.
I ty teraz nie wychodzisz, dlatego ty mnie nie widzisz, bo jestem po lewo od ten, masz wenta.
Ale bym twoją nazwę widział, chłopie.
Nie widziałbyś mojej nazwy, bo jestem tak schowany. Hopia, ja wiem, co ci...
Ale panie Mojlo, pan dopiero, z tego co chyba wiem, to pan chyba dopiero wchodził do admina, więc pan nawet nie był na admin panelu.
Ja się z nim mijałem.
No to nie byłem, no jestem schowany, to są fakty.
A dlaczego się chowasz? Dlaczego się chowasz?
On ma szaja, widzowie, chyba.
Bo się boję ludzi, mam bezużyteczną rolę.
Akurat tą modyfikację.
Nie.
Jestem bezużytecznym
Ale wiesz, że trzeba
Ej, idziesz strzelać
survivorem, dajcie mi
robić
ją?
spokój.
Szaja chyba nie idzie.
zadania, bo jakby...
Survivor nic nie musi, po prostu mam żyć. To jest moje zdanie, dlatego się chowam i żyję.
To ma sens.
A.
Co ja mam robić? Dajcie mi spokój, siedzę, kręcę się i po prostu się chowam.
To było bardzo dziwne, panie Mojlo.
Elikson, mogę ci zaufać?
Tak, okej.
A łoś jest grzeczny, łoś robi taski.
No ja powiem teraz tak.
Grzecznie.
Candy był na adminie, ja pobiegłem do Spezii, zrobiłem taska, biegnę z powrotem. Candy'ego nie ma na tym admin panelu już. Candy, gdzie ty pobiegłeś?
Tu i tam.
No ty coś grasz dziwnego.
<laughs>
Jakiegoś escapistę. Może. Nie, dobra. Hornet w każdym bądź razie. No nie wiem, ja nic nie wiem, po prostu no nie potrafię wytypować. Tutaj Candy znikł, Mojlo na pewno nie było, więc on może ma tego szaja i ja go nie widziałem. Może być taka opcja.
Ja mam szaja.
No to on jest dziwny. Nie ma szans, żeby...
Powiem tak, Mojlo był tam, był tam.
Nie było go tam.
Tylko movement jego był dziwny.
Nie no bo...
Nie, był tam, naprawdę był tam.
Ale to bym go widział przez ścianę.
Nie, bo on stanął tak, że tego niku nie widać, wiesz?
Naprawdę?
Nie, bo tam jest ciemno, co nie? Co nie, tam nie widzisz.
Ale no nie wiem, czemu taki movement zrobił, to było dziwne.
Ja ci, Venqu, chodź za mną, ja ci pokażę, gdzie jestem.
Dobra, mam double shota, więc jak ja się pomylę, widzowie, to jeszcze sobie poczekam na razie. Generalnie to mogłem zaryzykować, spróbować go zgadnąć, ponieważ miałem double shota, ale napiszcie teraz wy w komentarzu, czy mówił prawdę, czy oszukiwał, mówiąc mi, że ma rolę Survivora, bo ja nie byłem przekonany, żeby mu w to zaufać. Tutaj pokazał mi właśnie teraz kryjówkę pomiędzy tymi biblioteczkami, gdzie niby kampił. No nie no, widać twoją nazwę. A nie było widać tej nazwy. Więc mimo wszystko nie ufałem mu i stwierdziłem, że po prostu go odstrzelę.
Dobra. Po czym nagle pojawił się report i Kuba zgłasza ciało, czyli mój medyk.
No.
Widziałem, jak na oczach pomarańczowy odwala.
Nie, nie zabiłem go, przysięgam.
W ogóle.
Przysięgam, że go nie zabiłem. On stał i nagle się wywalił znikąd.
To ty Elikson zrobiłeś.
O to czemu żeś cały czas obok niego stał, jak żem szedł do O2?
No nic nie zrobiłem. A po co miałem go zabijać na twoich oczach?
Nie wiem, mogłeś mnie nie zauważyć, bo żem szedł prawą stroną.
To czy to Hornet zginął?
Nie, widziałem cię na wizji crewmate'a, a na wizji impo bym cię nie widział.
No, czy to Hornet umarł?
Tak.
Umarł Hornet.
No to mógł być szeryfem, bo sam przecież mówił, że zabił.
Mógł być.
Ale to w kogo by strzelał?
Feliksona.
Ale to jest dziwne, bo jakby ja weteranem nie jestem, więc on mnie nie mógł się wywalić jako jakaś rola, więc musiał być szeryfem.
W sensie Elikson tego na pewno nie zrobił, no bo nie miałby kompetencji.
A chyba, że Ikor jest super jakimś cudem.
Nie, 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 ja jestem teraz 2. Robię te suwaki.
Hornet prawdopodobnie był weteranem akurat, więc tam ktoś w pierwszej rundzie było coś z nim, tak?
Ale gdyby on był weteranem, to ja bym się wywalił, nie on. Beku.
No to to nie gra. To wy coś, co...
Jakby z perspektywy tego Jakuba, Kuby, to ja zabiłem.
Mhm.
Ale to nie jest prawda, ja nie zabiłem.
Ale to byłeś ty fizycznie obok tego ciała, nie jakiś morfling.
Tak, to byłem fizycznie ja. I nagle Hornet się wywalił, ja spanikowałem totalnie.
Bo ja się jeszcze minęłam z Kubą, tak? I gdzie ty pobiegłeś po tym, jak my żeśmy się minęli nad ofisem, nad adminem?
Mogli być lowersi. Ale on tak szybko by zgłosił?
Od razu do O2.
Okej.
No on tam pobiegł i patrzył na mnie i na Horneta.
A z kim się... Bo ktoś wchodził teraz na rakietkę. Sandra, ty wchodziłaś na rakietkę?
No, byłam na rakietce, nikogo nie było.
Okej, no to ja mogę Sandrę oczyścić przynajmniej z tego killa, bo nie wiem, to było z 4 sekundy temu, z 5 sekund temu, jak ją minęłam, jak wchodziła.
Kuba na pewno jest gitem. Jest szansa, że Elikson mógł zabić i ewentualnie jak ktoś może, to możecie go sprawdzić.
Sprawdźcie mnie, ale mnie teraz nie wyrzucajcie, po prostu skipnijmy.
Po prostu. No nie, dobra, nie wyrzucimy cię.
Po prostu skipnijmy.
Kuba jest git, więc według mnie możesz ty być brudny.
Dzięki.
Tutaj.
Żeby się było umyć.
No myłem się wczoraj. Dzięki, venqu, dzięki.
Słucham?
Mhm. Dobrze się ta gra nam układa. Teraz Asi robi double killa? Let's go? Dawaj Asi, robimy to. Chodź. Tylko nie Kubusia, proszę, nie Kubusia. Kubusia zostawmy. <clears throat> Chodź, teraz zrobimy dubla. Nie no, ale że z żabką taką gierę zrobimy? Żabka, let's go! Trzeba by było światło im zgasić. Chodź, chodź. Światła, światła. Pyk. Aha, dobra. I teraz wydarzyła się naprawdę gruba akcja, ponieważ z Asirą czailiśmy się tutaj na jakąś dwójkę wspólników w tym elektryku, robiąc zasadzkę, myśląc, że tutaj jakieś dwie osoby wbiegną. Nie do końca słuchałem meetingów i nie byłem aż tak skoncentrowany, ale wbiegła tutaj Sandra, którą ja próbowałem zadziabać. Ale niestety nie wychodziło mi to, kill cooldown mój się nie cofał, A jej się nic nie działo, co było dla mnie bardzo nietypowe, a Asira ją totalnie olewała. Po chwili zrobiłem killa i tutaj właśnie Sandra zginęła i zobaczycie, co na spotkaniu za chwileczkę powiedział mój medyk, bo jest to naprawdę mega, mega grube.
Ja mam takie pytanie, venqu. Kto był obok ciebie teraz?
No to powiem tak, że to był Ikor.
No i to jest Ikor.
Okej.
Nie, w tej rundzie w ogóle Wenka nie widziałem, no chyba muszę to potwierdzić.
A czy akurat to na pewno nie jest Iko, bo właśnie ja byłem w nim labie obecnie teraz.
Właśnie.
O to
No to być może jakiś morfling.
Glitch albo morph.
Teraz, na światłach, przed chwilą.
O to ja...
Olejnik nie strzelił z impostorów.
A gdzie ty teraz byłeś w ogóle, venqu?
No, teraz światła naprawiłem.
No był medykiem.
Kurde, dobra, no to w takim razie ktoś się za Ikora przebrał, skoro Ikor był z nim. I tak, wiem, że ta decyzja była naprawdę chamska, ale tutaj musiałem bronić się i robić sobie samemu alibi z racji, iż byłem impostorem. Ha, kto to mógł być potencjalnie?
Byłeś teraz?
Ja naprawiłem światła.
Steve'ek tam się kręcił.
Kuba dał tarczę panu Łosiowi, pan Łoś go zabił.
No i teraz zapytał w taki prosty sposób, że się domyśliliście po prostu. A gdzie był Joaking? Dowiemy się, bo Wojtek był pierwszym.
Specimen. Mijałem się właśnie z Kubą i Korem, gdy wchodzili górnym tego.
Żeby teraz sobie wyczyścić.
Ale już robiłem tam taska, więc możliwe, że dobiegli do przycisku.
Ikor był z moim medykiem, rozumiem. Elikson, gdzie ty byłeś?
Ja się kampiłem przy ofisie na moim szaju i widziałem, jak Kuba biegnął zrobić przycisk.
Aha, czyli ty masz szaja, a ktoś to potwierdza jeszcze?
Mogę potwierdzić, że serio biegnął kliknąć przycisk.
Joaquin powinien zauważyć.
Mogę potwierdzić, że Kuba kliknął przycisk.
No to dobra, potencjalnie zostaje mi jeszcze opcja, że Steve'ek może być glitchem, morfem, raczej morfem.
A Asira? Asira na przykład?
Asira, czekaj, Asira. Asira na początku robiła weaponsy. Raczej nie zdążyła dobiec. A Steve'ka widziałem wcześniej z prawej
No,
Właśnie Steve'ek był.
strony, przed zgaszeniem świateł.
ja bym w ogóle bardzo chętnie ustaliła, gdzie jest ciało, bo Kuba zrobił przycisk.
Kuba zrobił przycisk, bo mnie Morphling i Kora chciał zabić.
Okej, a czy wiemy, gdzie może być ciało? Ktoś coś widział? Albo widział, bo to Sandra teraz padła, tak?
Może O2 jakieś.
Bo no w poprzedniej rundzie jeszcze żyła, więc tak, bo ją widziałam wtedy na rakietce, co mówiłam.
A Candy ma alibi jakieś?
On ma alibi, że Elikson prawdopodobnie faktycznie ma tego szaja, albo widział pana tego przez szkło w ofisie, a Kuba faktycznie podbiegał sobie do przycisku.
To są dwie opcje. Albo to jest Steve'ek, albo dla mnie to jest Joa.
No ale ja to nie mogę być, bo ja tam stałem
To nie jest.
Pierwszym był Wojtek Army.
niekrzemieniowy.
Na pewno.
Elikson też może fejkować, nie widziałem szaja.
Ikor może potwierdzić, że się wymienialiśmy.
Ale to czekaj, Elikson, to możesz pokazać tego twojego szaja?
No mogę.
To pokaż.
Dobrze, ja daję na Steve'ka w takim razie teraz.
Ja daję na skip, ja daję na skipa.
A ja skipuję. Ja skipuję.
Aha. No jeny
Mhm.
Okej, nawet
parówy.
To jest zła decyzja!
żadnego trupa nie wskrzesiłem.
Mocno!
Why?
Nawet żadnego trupa nie wskrzesiłem.
Parówy.
Tym razem to nie ja.
Joa King nie miał altruizmu. Dziękuję, do widzenia.
Okej. Teraz możemy to ugrać. Bardzo prosto. W sumie. 15 sekund. Jakiś reaktor? 10 sekund. 9, 8. Dobra, Asi. Dobra, może Candiego, co? Dobra, jest? Jest?
Łosiu.
Ale się udało.
No to nie do ugrania jest takie duo.
Ale powiem wam tak, no bo tutaj bardzo się mój medyk mocno wyzdradził. Dziękuję bardzo, Kuba, za tarczę, ale żeś to tak powiedział perfidnie, żebym sobie alibi zbudował, to musiałem taką narrację wybrać, nie? Oh my god, w końcu impostor. I mamy jeszcze modyfikację sabotażera, którą gram chyba pierwszy raz w życiu, moi drodzy, bo jest to nowa modyfikacja, dzięki której będę mógł używać sobie częściej sabotaży. Generalnie mamy grenadiera i nie chcę tego spierdzielić od samego początku, także na początku zbudujemy sobie lekko alibi na pozostałych wspólnikach i nie będę robił jako pierwszy fraga. Na admin panelu 3 osoby w labie, 3 w ofisie. 3 osoby w labie, 3 w ofisie. 3 w labie, 3 w ofisie. Dobra, ej nie no. Gołąb, dawaj, dawaj, chodź, chodź. Chodź, chodź. No nie, to są 3 osoby, czekaj. To jest mały, widzisz małego, nie? 4, 5, 6, 7. Czy tutaj do jasnej ciasnej może ktoś zadgać, jeżeli nie ja? No dawaj gołąb, w końcu robimy double killa, no nie gadaj, człowieku. Wojtek patrzył na witalcy, miejmy nadzieję.
Gapik.
Słucham.
A, nie mam nic tam.
Nie zapytasz go.
Nikt tego nie widział chyba.
Ogólnie dziwna sprawa.
To inne ciało jest, widzowie.
Bo jestem sobie w O2. Widziałem chyba Joa Kinga, jak robił sobie na drzewku, obok drzewka. Widziałem Eliksona i potem idę trochę wyżej, nagle nie żyje Nataniela.
To ciało jest mega świeże, bo ma dosłownie sekundę bądź dwie.
Potwierdzam, jestem na Vitals.
Bo zabiłaś Priv.
Właśnie nie wiem, czy to...
Nie zabiłam, bo
się tam stało, ale
I 3 osoby są na Vitalsach.
Ja zjailowałam Gabika w labie.
Czekajcie, czekajcie. To bo tam był Joaquin właśnie, był Wentyl i właśnie ten typ. Bo ja robiłem taska dalej.
Znaczy, no powiem tyle, że mamy...
no, Natanielo, przepraszam.
Mamy Neutral Killera, tyle wiem. Werewolfa mamy jak coś.
A wiem coś o dwóch pozostałych? Jak coś?
Jakie dwa? Jak są dwa ciała w sumie. Gołąb. Ale ja zapytam Wojtka, bo Wojtek był ze mną na Vitals chyba. Wojtek awka ma jakiegoś dziwnego, ale Wojtek na 100% chyba gołąb jeszcze był.
No gołąb tam był. Ja też tam byłem przez jakiś czas, ale sobie pobiegłem.
A ty pobiegłeś, ty byłeś mini, nie?
Tak.
No.
Matej, by the way, nie pytaj się mnie o ilość ciał.
No to dla mnie to jest self-report akurat od Wentyla. Aha.
O kurde, trochę jumpscare. O kurde, lowersi.
O jest, lowersi padli.
Serio.
Trochę jumpscare.
O, to tu masz tego, tu masz kolejne ciała.
O.
No, to się zgadza.
Ej, czemu Gawik nie żyje?
Taylor.
Jailor.
Taylor.
Odwalił.
Ale wy chamy jesteście.
No. Znaczy nie no, ogólnie w Venqu mamy tego, mamy Werewolfa.
Dobra, kto jest tym jailerem, kogo mam zabić?
Czemu Oracle?
Okej, więc loversi zostali zgadnięci, którymi był Gawik z Elixonem, więc mamy dużo prościej. Generalnie dwie osoby mniej to jest naprawdę super sprawa, aczkolwiek taski są dopiero za chwileczkę, będą mieli połowę, więc na początku muszę sobie ten cooldown tych 15 sekund zbić, więc pobiegnę po prostu do specimena i liczę, że z gołębiem zrobimy jakiegoś double killa, tylko troszeczkę nie ukrywam, że boję się robić. Jeżeli ta poprzednia runda, no naprawdę na farcie udało nam się tutaj z tego wyjść, bo Wojtek tego nie widział, najgorzej jakby to widział. Okej, no trzeba coś próbować, coś polować, powiedzmy zrobiłem taska w specimenie i będę mógł powiedzieć, że dalej jestem w tym specimenie, dopóki tam nikogo nie ma. No a teraz myślę, że okej, zobaczymy, gdzie tutaj ktoś jest. I tutaj jest Hornet i Vitalsy, okej, gołąb zadźgał i chyba ciągnie to ciało do wenta. Co? Ja pierdzielę! Dobra, flesza włączyłem. O matko, ja małego ciepłem! Ale mamy farta. Ja pierdzielę, ale fart, jeszcze turet tu biegnie. Dobra, zamknijmy szybko tego ofisa i zgaśmy światła. Dobra, miejmy nadzieję, że on tego nie znajdzie. Proszę, żeby on tego nie znalazł, bo może być przypał. I mamy ciało właśnie, kurde, jednego z tych dwóch, ale znalazł ich gołąb. Okej, więc luz, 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 luz.
Dwa ciała są w ofisie i tak naprawdę nic nie widziałem oprócz tego, że wybiegałem wraz z Turetem.
A no, ja widziałem tylko jedno ciało, ale no wybiegaliśmy razem.
Ja przed chwilą Tureta generalnie mijałem, jak z weaponsów wybiegałem i on biegł w kierunku ofisa, tak?
Tak.
To by się zgadzało.
Dobrze, zapytam Wentyl, gdzie ty byłeś?
Ja na kamerach chwilę sobie siedzę, co?
Wentyl?
Z kimś? Czy sam?
Nie wiem.
Ze mną.
Znaczy, tak, tylko Sobie chwilę lukałem, no i...
Ja z nim jestem teraz. Na kamerach chyba jest.
Nic nie widziałem na kamerach szczerze, bo tylko chwilę sobie przeklikałem i wszedłem, bo nie wiedziałem, co się dzieje. A co?
Jakby nie no, ja cały czas mam na ciebie podejrzenia, że ty tam wtedy zadźgałeś baita, bo ja byłem z Wojtkiem na Vitalsach.
Nie, jakby tym razem Wentyl nie zabił, tym razem Wentyl to legit morda.
To nie wiem. Nie wiem, gdzie jest Joa, nie wiem, gdzie jest Steve'ek, Tureta widziałem, a wcześniej...
Steve'ek jest Wentylem, ale przynajmniej Steve'ek widział Wentyla na kamerach.
A Joa King?
Ja uciekałem od elektryka, bo jestem gruby i zapewne bym nie zabił zanim
Nie byłeś w elektryku w ogóle w tej rundzie.
Byłem w elektryku.
Niby kiedy?
Był.
Nie, wy teraz się na mnie uwzięliście, a jego absolutnie nie było w tej rundzie, bo jeżeli on jest na kamerach?
Byłem w elektryku samochodu.
No właśnie.
Okej, no wynika na to, że Wentyl jest najbardziej sus, chociaż z tej rundy go Priv tutaj oczyściła i póki co skipujemy tą rundę. No boję się, co zrobimy w rundzie numer 3, bo w jedynce widzowie prawie się wkopaliśmy przy Wojtku, dwójkę na farcie wybrnęliśmy z gołębiem, a to jest runda numer 3 i co w tej rundzie się odwali? No trzeba by było tutaj dziabnąć jakieś dwie osoby, I być może tą giereczkę skończymy, chociaż na pewno żyją neutrale i obstawiam, że Wentel widzowie jest jakimś neutralem właśnie, może być tym werewolfem, może być jaggerem, a może być wampirem. Tak więc no póki co tutaj się wstrzymamy, Priv zostawmy gołąbku i pobiegnijmy razem. Niżej biegnie Steve'ek, dziwnie jakoś tak wracał, jakby chciał coś zrobić, jakąś interakcję. Kamera świeci, okej, kamera świeci, idę zobaczyć, czy Priv żyje na tych kamerach. Czekaj, nie naprawmy tego, nie naprawiajmy, nie naprawiajmy. Przeczekajmy to. Przeczekajmy to. Okej, gołąb tam wbiegnął. Gdzie Priv się zgubiła? Może poczekajmy razem na jakiegoś dubla tutaj, kolego. Dawaj, dawaj, dawaj. Czekajmy tutaj w dwie osoby. W dwie osoby będzie nam raźniej. Póki co nikt nie naprawia tych świateł. Na spokojnie. Turet robi, widzę, uploada sobie właśnie w komunikacji, więc może wbiegnę i tutaj będzie idealne miejsce, żeby zadźgać. A za chwileczkę tutaj gołąb odda innej osobie. Dawaj, gołąb, oddawaj, dawaj. Nie, Steve'ek, ja pierdzielę, naprawdę? Gołąb, zabij go. Dobrze, wierzę w to. Wierzę, że ci się uda. Ja pierdzielę, serio?
Jest. Kurde, no
O.
Brawo! No kurde, no nieźle. Brawo, gołąb.